Dobra, witamy Państwa serdecznie na kolejnym turnieju quadballa w Polsce. Zaczynamy pierwszy mecz Autumn League Tournament. Zmierzą się ze sobą drużyny z Warszawy i Krakowa. Warsaw Mermaids versus Kraków Dragons. Komentuje dla Państwa Basia Kulesza-Gulczyńska z gościnnym udziałem zaplecza.
Technicznego też.
Tak jest. Dzisiaj, mimo że jest to turniej jesienny, mamy fantastyczną pogodę, jest cieplutko, świeci piękne słońce. Może to oznaczać, że nie wszystko będą Państwo widzieć, ale zawodnikom na pewno jest miło, łatwo i przyjemnie.
Artur, mianuję cię klucznikiem.
Dziękuję.
Jesteś mianowany.
Tak. To się wytnie.
Spoko. Rozpoczynamy od jeszcze ostatnich przygotowań boiska, ale widać, że już pierwsze składy wyjściowe szykują się do startu. Ekipa sędziowska to ekipa ze SkyWeavers Łódź z udziałem sędzi głównej Kylie Mendozy, która przyjechała do nas, o ile się nie mylę, z, oryginalnie z Kanady, a obecnie z Niemiec. Tak więc mamy też udział gościnny sędziów z zagranicy, co wspiera ligę i pozwala nam się rozwijać, więc bardzo fajnie. Już widać, że powoli wszyscy się szykują. Po kafla ścigać się będą Kuba Dudkowski z numerem cztery z Warsaw Mermaids i Ignacy Kraiński z numerem trzynastym z Kraków Dragons. Po tłuczek natomiast będą się ścigać Maciej Olejnik z numerem jedenastym z Warsaw Mermaids i Rafał Czachor z numerem dwudziestym drugim z Kraków Dragons. Sędzia sprawdza, czy wszyscy są gotowi. Sędziowie gotowi. Warszawa gotowa. Kraków gotowy. Sędzia koryguje ostatnie ustawienia. Trzymamy wszystkich w napięciu. Czekamy na rozpoczęcie. Chodzi o to, żeby zawodnicy byli od siebie w odpowiednim odstępie, żeby nie zrobili sobie krzywdy startując. Okej, i ruszyli. Ignacy pierwszy przy kaflu, Rafał pierwszy przy tłuczku. I Kraków wyprowadza pierwszy atak, ale niestety strzał był niecelny. Piłka wychodzi poza boisko. Przy piłce obrończyni drużyny Warszawy, Kaja. Będzie atakować Warszawa. Warszawa ma jeden tłuczek, prawdopodobnie ten atak będzie wolniejszy. Być może będą starali się odzyskać. Rozgrywają sobie powoli.
Zobaczymy, na jaki pomysł wpadną. O delikatne przyspieszenie.
Ale Maciek będzie cały czas grał chyba.
Taki strzał, podanie, ale niestety żadna z tych rzeczy się nie udała. Atak Warszawy też skutecznie obroniony przez Kraków. Kraków będzie atakował z dwoma tłuczkami przy piłce obrońca Ignacy. Podaje do Edyty. Słychać tu intensywną komunikację pomiędzy pałkarzami i ścigającymi. Są na boisku bardzo doświadczeni zawodnicy, więc są na pewno w stanie to zrobić i wiedzą, o co chodzi. O, i Ignacy, ojej! Ignacy dostał piłkę prosto pod pętlą, ale niestety znowu niecelnie. Znowu rusza Warszawa. Znowu z jednym tłuczkiem. Atak rozgrywa się powoli, tu doskakuje pałkarz. Rozegranie przez środek. Grają jednego ścigającego mniej, więc pewnie będą chwilę jeszcze próbowali poczekać. Już mają dwóch ścigających mniej, zostały tylko dwie ścigające z przodu. O, to jest szansa na kontrę. Prawdopodobnie tak, to <laughs> już kończy się bramką jeden zero, w sensie dziesięć do zera dla Krakowa. Zdobywcą bramki Ignacy Kraiński z numerem trzynaście.
Podejrzana bramka.
Doszło do uszkodzenia pętli, tradycyjnego można powiedzieć. I Warszawa będzie próbowała zdobyć wyrównującego gola.
Już te obręcze spadają, ale stoją, stoją lepiej niż nasze.
Na boisko wchodzi Klaudia Winczewska z numerem osiemdziesiąt osiem. Tutaj dobry kontakt, Klaudia zbita, ale Kasia... O, okej. I znowu Kraków przejmuje piłkę, będą wychodzili z kontrą.
O!
O, ale tu zaskakująco Kuba pojawił się w doskonałym miejscu, w doskonałym czasie. Chwilowo zatrzymany przez Patryka Dujka, ale będzie rozgrywał i jest bramka. osiemdziesiąt osiem, Klaudia Winczewska kończy akcję Warszawy jeden do jednego, czyli dziesięć do dziesięciu. Mecz jest dosyć dynamiczny, dosyć wyrównany. Sporo się dzieje.
Oh god!
Tutaj dużo dzieje się na pałce.
A, odzyskali, ale ładne.
Mamy chwilowo bezpański tłuczek. Oj, tu trudno powiedzieć, czy było zbicie, bo sędziowie krzyczeli różnie, ale kafel wraca do Krakowa. Kraków znowu z kontrolą tłuczków i akcja będzie się toczyć od nowa. Myślę, że znowu dość powoli.
Będą czekali, aż wszyscy ustawią się w odpowiednich miejscach. O, i Ignacy strzela. Było to dosyć bardzo ładny, techniczny strzał, taki niepozorny, ale bardzo trudno taki wybronić. Więc dwa do jednego dla Krakowa. O, jakie ładne zbicie prosto w stopę Paty. Ale Maciej Olejnik też został zbity. Kraków utrzymuje się przy kontroli tłuczków. Wyczyścili sobie tu piłkarze Krakowa
Policzyli tam tego gola? Nie. Okej.
przestrzeń. Będzie oj. I Piotrek Piekarski wycofuje piłkę. Było mu bardzo trudno, bo nie miał już w ogóle z kim grać. Wszyscy jego pozostali ścigający zostali zbici przez pałkarzy Krakowa. Mamy w Krakowie znowu zmiany. Pozycję obrońcy przejmuje Boguś. Poza tym wymienił się chyba cały skład ścigających.
Patryk, ale co, że przekraczali, czy...
Tak, wszedł na boisko, zanim zszedł zawodnik.
Dobra, dobra, dobra.
I zobaczymy, co teraz się zadzieje. Tu nie było bramki i tu też nie było. Dwie próby strzału, niestety obie nieudane. Pozostaje dwa do jednego dla Krakowa. O, Warszawa teraz z kontrolą tłuczków. Grają takim diamentem, jedny ścigający z tyłu i niestety tutaj znowu niecelna bramka. Dosyć dużo niecelnych strzałów w tym meczu pada.
Stasiek, wy będziecie krzyczeli tam pięć dziesięć minut, czy nie?
Obrońca Krakowa rusza z nas kolejną akcją.
Macie takie polecenie? Dobra.
Zmiany tym razem na tłuczkach. Kraków z jednym tłuczkiem, Warszawa utrzymuje kontrolę. Tłuczki stoją dosyć nisko, ale Maciej już teraz będzie wychodził, żeby o, wyeliminować pałkarze przeciwników. To bardzo dobre podanie, ale niestety nie zostało złapane. Bardzo rozsądnie uspokojona akcja, cofnięta piłka do obrońcy. Jak nie wiadomo co zrobić, to zawsze dobrze zagrać bezpiecznie. O, i to wpadła doskonała bramka z dużego dystansu. To rzadko się zdarza, żeby taką bramkę udało się rzucić celnie. Boguś słusznie się cieszy. trzy do jednego dla Krakowa.
Five and a half.
pięć i pół minuty gry. dwadzieścia? No dobra, czyli koryguję. dwadzieścia do dziesięciu dla Krakowa. Warszawa wyprowadza akcję jednym tłuczkiem. Nie, z dwoma tłuczkami. Maciej się schował swo- ze swoim posiadaniem tłuczka. Bardzo słusznie zresztą, nie ma się co przeciwnikom chwalić. Zrobiło się trochę zamieszania. Piłkę przejmuje Kaja, będzie rozgrywała do boku. Piotrek Piekarski nie daje rady złapać, ale utrzymuje się przy kaflu. Bardzo rozsądnie wycofując go poza zasięg przeciwnika. Pięknie obroniony strzał i przy piłce bezpiecznie obrońca.
Kraków z dwoma tłuczkami. Jako pałkarze Gregory i Miśka, również już doświadczeni, wieloletni zawodnicy Krakowa.
Było w ogóle było, było kontaktem.
Kraków też gra coś w rodzaju diamentu. Tu niestety niezbyt celna próba podania albo rzutu. House nie dała rady piłki złapać. O, tu piękne złapanie i piękne zbicie.
Wow! Ja pierniczę. Spicy!
I Maciej wzywa swoją drużynę do ataku. Będzie prawdopodobnie czyścił, robił miejsce. Udało się. O, tu bardzo dobry kontakt ze strony Unge. Unga bardzo przeszkadza Piotrkowi. Piotrek się jej próbuje wykręcić i udało się ostatecznie. Tak, i to już jest bramka. Numer czternaście. Dobra, może bramka nie będzie zaliczona.
No ale on to wyciągnął.
Sędzia główna wzywa sędziów pomocniczych i będą omawiać sytuację.
Jakby widziałeś to, to Mateusz
Nie wiem, czy to jest kwestia legalności kontaktu, czy tego, czy padła bramka. Zaraz się dowiemy, kiedy rozmowa się skończy. Tak jak Państwo widzą, sport jest na tyle skomplikowany, że potrzeba wielu sędziów i potrzeba też wielu wymian zdań między nimi, żeby udawało się podejmować jak najbardziej sprawiedliwe i jak najlepsze możliwe decyzje, chociaż zwykle i tak się zdarza, że coś komuś może umknąć. Czy tak było tym razem, nie wiem. Piłka. Okej. Nie ma bramki. Sędziowie decydują, że piłka nie przeszła całkowicie przez obręcz. Wracamy do gry. Maciej ubezpiecza Kai Kafla. Warszawa może dalej wyprowadzić akcję. Boguś ściga się z Kasią, czyli obrońca Krakowa bezpiecznie znowu przy piłce. Udało mu się ten pojedynek wygrać. Będzie atakował. Kolejne zmiany w drużynie Krakowa. O, to było zbicie. To jest popisowe zagranie Maćka Olejnika. Maciek i Sylwii ruszają jako pałkarze. Kaja będzie strzelać i jest. Jest? Nie ma? Nie wiadomo znowu. Czy będzie zatrzymanie?
Widziałeś? Oni nie zbili?
Chwilowe zatrzymanie gry. Znowu będzie dyskusja na temat ważności bramki.
Bo to jest, to jest do dyskutowania. Bo nie widziałem, widziałem, że Miśka by...
Znowu nie,
Chyba Miśka, że Miśka to nie biegła. Okej, no dobra.
nie było bramki. Kaja jako podająca była zbita przed rzutem. Decyzją sędziów. Piłka wraca do obrońcy Krakowa. Wynik dalej dwadzieścia do dziesięciu.
Dać
Eight and a half.
osiem i pół minuty. Jesteśmy tak nawet jeszcze nie w połowie, a tempo jest duże. Zastanawiam się, czy uda im się je utrzymać. Jest bramka. Bramka dla Krakowa, zdobywcą bramki kolejnej w tym meczu Ignacy.
Jak ja ci tam, jak jesteś w stanie, to zatrzymuj.
Warszawa powoli wyprowadza atak z dwoma tłuczkami.
Rąbek.
Przy tłuczkach Maciej i Sylwii, przy kaplu Piotrek Piekarski, numer czternaście. O, i tu szybka akcja i wygląda na to...
Ten, kto tam siedzi, nie? O, wow.
O, czyli jednak jest bramka? Bramkę strzelił zawodnik z numerem zero. Dobra, i błyskawiczna kontra numeru trzynastego Ignacego, czyli bramka za bramkę.
To zero to jest chyba nowa osoba.
Ostatecznie wynik czterdzieści do dwudziestu dla, Krako- dla Krakowa. Tam była chwila zawahania sędziego w związku z golem, którą Kraków wykorzystał, żeby wyprowadzić szybką kontrę.
Ale...
Tu była piękna znowu bramka z dystansu. Piotrek Piekarski, numer trzynaście, strzela, czternaście strzela z pola, z linii pola obrońcy, albo nawet trochę za.
czternaście. Co jest? Klaudia, what the fuck?
I mecz się robi z powrotem bardzo wyrównany. Kraków rusza, pomoc pałkarzy. I Edyta, numer dwa ścigająca Krakowa, strzela piątą bramkę dla drużyny Krakowa.
Time ten and a half.
Okej.
Jesteśmy dokładnie w połowie czasu bez szukających. I jest pięć do trzech dla Krakowa.
Okay. dwudziesty, nie, dziewiętnasty. Ja szukałem sobie dwudziesty.
Piłka utrzymuje się w boisku. Warszawa bardzo sprawnie utrzymuje się przy piłce, wychodzi podaniami, ale niestety to ostatnie podanie niecelne.
Nie, nie, to jest stary wyjazd, to jest Czachor.
I Ignacy numer trzynaście z powrotem przy piłce. Będzie zbicie ze strony Maćka. Maciek bardzo sprawnie sobie tutaj radzi ze ścigającymi Krakowa i Klaudia przejmuje piłkę. Zmienia się cała sytuacja, ale bardzo dobry, czysty tackling Ignacego. Tam się robi nam teraz kanapka. Zaraz, jeżeli się sytuacja nie wyjaśni, sędzia będzie odliczał do dziesięciu i zdecyduje, kto ma piłkę, ale doskakuje pałkarz Krakowa i ostatecznie decyduje o tym, że piłka zostaje przy ich obrońcy.
Jedenaście i pół.
Warszawa będzie się bronić z dwoma tłuczkami. Kraków atakuje z jednym. Pałkarka Krakowa będzie się prawdopodobnie szykowała do przejęcia tłuczka. Jak Państwo zwrócą uwagę, o właśnie, będzie próbowała atakować, ale została zbita. Sylwii się przed tym przejęciem obroniła. Warszawa wraca do ataku. O i timeout dla drużyny
Twelve.
W końcu mamy
Warszawy zaczyna się teraz. Obie drużyny mają minutę na to, żeby odpocząć, przedyskutować strategię, napić się wody.
Twelve minutes.
Włączyłeś, nie?
Nie, leci cały czas.
Nie, dobra. No to dalej nagrywamy w takim razie. Możemy sobie obejrzeć, jak wygląda obiekt, jak
Jaki jest wynik?
pięć trzy.
wyglądają sędziowie.
Okej.
Wynik jest pięć trzy dla Krakowa.
Okej, okej. Cały czas range.
Cały czas Warszawa jest w snitch range'u tak zwanym, to znaczy po złapaniu znicza Warszawa wygrałaby, gdyby teraz znicz był na boisku. Jest to wynik jednak bezpieczny, chociaż oczywiście każda drużyna chce prowadzić, to jednak dwu- czy jednobramkowa różnica to nie jest coś, co powinno drużyny bardzo stresować.
Chodzi o to, że tak, jeżeli e, twoja drużyna ma żadnego tłuczka, a przeciwna drużyna ma dwa tłuczki, to masz immunitet. Wtedy podnosisz łapę i
Mhm.
Widać, że zawodnicy są jednak trochę zmęczeni, że to tempo się daje we znaki.
dopóki nie weźmiesz piłki, albo dopóki druga drużyna ma dwa tłuczki, to jesteś niezbija- niezbijalny.
Dobrze, że wzięli tę minutę przerwy, żeby móc
Fifteen seconds.
E, więc wtedy trzeba, trzeba odzyskać ten jeden.
złapać oddech. Ale timeout już się kończy. Zobaczymy, czy będą jakieś zmiany w taktyce, w strategii i w tym, jak się będą zawodnicy ustawiali.
Five seconds.
Ostatnie okrzyki i zawodnicy wracają do mioteł.
Dwunasta minuta.
Zawodnicy wracają do mioteł. Warszawa rusza do ataku. Mamy dwa tłuczki przy tłuczkach tradycyjnie Maciej Olejnik i Asia Stodolak z numerem dziesięć. Tutaj lekkie przyspieszenie, ale dalej rozsądnie w dość bezpiecznej pozycji. Ścigający Warszawy przekazują sobie kafla, Kaja podaje, zanim dojdzie do kontaktu.
Ładnie.
I tu próba ataku od boku, podanie dość niecelne.
Oj.
Kaja próbowała jeszcze zbić piłkę z góry, ale nie trafiła i ostatecznie bez gola dla Warszawy.
Dobra, świeży jest się
Się przebierać.
Pięć trzy.
trzynasta coś minuta.
Spoko. Właśnie. Zaczynam się grzać.
Teraz w ataku Kraków, ale atakują z jednym tłuczkiem. Maciej wykorzystuje okazję, żeby wyczyścić sytuację i pozbyć się pałkarzy przeciwnika. Tutaj niestety to nie wyszło. Oj, i niestety niecelny strzał.
Au.
Obrońca Krakowa przejmuje piłkę.
Ale smutek.
Takie sytuacje niestety się zdarzają, chociaż rzeczywiście w tym meczu niecelnych strzałów dosyć dużo, a z drugiej strony kilka celnych strzałów z dalekiego dystansu. Bywa różnie.
O, wow.
Kraków zużył reset, ale wygląda na to, że nie będą próbowali resetować jeszcze raz. Tak jest, Bogusia, Boguś strzela szóstą bramkę dla Krakowa. Bardzo pewnym wbiegnięciem z przodu, bez większego zagrożenia ze strony pałkarzy Warszawy. Przy piłce obrończyni Warszawy. Podanie na skrzydło. Znowu ta akcja będzie rozwijać się powoli. Prawdopodobnie do przyspieszenia dojdzie wtedy, kiedy pałkarze zainicjują jakiś ruch. Rozegranie za pętlę do Kuby Dudkowskiego. Kuba będzie tu próbował minąć przeciwnika. Nie ma bramki, ale to raczej było podanie. I będą próbowali jeszcze raz. Celne zbicie za pętlami przerywa atak Warszawy. Atakować będzie znowu Kraków.
Fourteen and a half.
Czternasta minuta. Wynik sześć do trzech. Kraków rusza. Tutaj duże przyspieszenie, podanie do Edyty, jeśli będzie celna. O, ale to była sprawna obrona. Bardzo sprawne przejęcie kafla przez numer trzydzieści siedem. Bardzo ładna obrona. No i bardzo ładny atak.
Piętnasta.
Warszawa znowu zużyła reset. Muszą uważać w ataku, żeby się nie cofnąć za bardzo. Trochę zamieszania u pałkarzy. Wymiana strzałów i na kaflu dzięki temu albo przez to bramka, zdobywczynią bramki numer osiemdziesiąt osiem Klaudia Winczewska. Obrońca Krakowa będzie prawdopodobnie wyprowadzał kontrę i bardzo, bardzo ładne podanie. Edyta znalazła się w doskonałym miejscu, wsparła Bogusia w ataku. Mamy siedem do czterech dla Krakowa.
W tej chwili z jednej strony wydaje się, że przewaga Krakowa jest duża i Kraków kontroluje mecz. Warszawa, gdyby teraz złapała znicza, byłoby to złapanie na dogrywkę, natomiast nie dają się przestraszyć i walczą bardzo dzielnie i intensywnie.
sixteen minutes!
Nie zwalniają. Może być bardzo ciekawie. I jest bramka numer trzydzieści siedem, Aleks zdobywcą piątej bramki dla Warszawy i będzie kontra i prawdopodobnie zostanie skończona bramką. Dobra, jest pięć do ośmiu. Boguś ze swoją trzecią albo czwartą bramką w tym meczu. To też się wydaje coś, co się w tym meczu dzieje bardzo często. Warszawa zdobywa bramkę i wychodzi z tego błyskawiczna kontra Krakowa.
Jest okej.
To jest pewne ryzyko wynikające z ataku pozycyjnego, jeśli się głęboko wejdzie za pętlę, jeśli się zaangażuje pałkarzy w atak, to taka szybka kontra może być bardzo trudna potem do obrony. Patryk Dujka bardzo sprawnie przejął też podanie za pętlami i będą mogli ruszyć do powolnego, pozycyjnego ataku z powrotem. Podanie za pętlę do Ignacego, tu było niecelne zbicie. Okej. I do kolejna bramka dla Ignacego, znowu z dystansu.
A, siedemnasta.
siedemnasta.
Dobra, zmiany w Warszawie. dziewięć do pięciu, czyli dziewięćdziesiąt do pięćdziesięciu dla drużyny z Krakowa. Kraków właśnie wyszedł ze znicz range'u, nawet jeżeli Warszawa złapałaby teraz znicza, to będą grali o... do przewagi punktowej w dogrywce. To znicze jeszcze chwila. Państwo nie widzą, ale ja widzę, że znicz już się rozgrzewa.
siedemnaście i pół.
siedemnaście i pół minuty.
Kurde no.
Znicz wejdzie na boisko już niedługo. Szukający jeszcze za chwilę. Podanie do Kai, być może Kuba mógł to wykończyć,
A,
ale
ale smutne.
Ignacy znowu wyciąga piłkę niemalże z pętli.
osiemnasta minuta.
Mamy w Krakowie teraz interesujące połączenie bardzo, bardzo doświadczonych zawodników i takich, którzy są mniej doświadczeni. Tutaj Ignacy troszeczkę przysnął i to się skończy bardzo szybką kontrą dla Warszawy. Kuba Dudkowski zdobywa bramkę. Tak to jest jak
Nie ma cieszynek.
tak to jest jak pałkarz zaatakuje z zaskoczenia. Uwaga od z ławki, nie cieszymy się po bramce za bardzo, żeby się właśnie nie rozpraszać i żeby nie uniemożliw- nie umożliwiać błyskawicznej kontry. Podanie miało być za pętlę, ono ostatecznie nie dotarło do adresatki.
Kurde.
Piłka wypada za boisko.
To jest smuteczek.
I Warszawa rusza. Warszawa dwa tłuczki. Maciej będzie wspierał atak.
ten seconds till nineteen minutes.
Niedługo Znicz pojawi się na boisku. Z niczym Jacek Koniarski.
O której? O dziewiętnastej czy o dwudziestej wchodzimy?
Także ze SkyWeavers Łódź.
Dzień dobry, dzień dobry.
Drużyna łódzka obstawia wszystkie możliwe stanowiska tutaj.
O dwudziestej wchodzą szukający, nie? O dwudziestej wchodzą szukający.
Pałkarze udaremnili.
Tak. Dobra, to już jesteś...
Pałkarze udaremnili atak
Snitch on pitch!
Warszawy. Znicz na boisku. Nie ma bramki. Nie było zbicie. Dobra. Piłka Warszawy. Pętla leży.
dziewiętnaście i pół!
Pałkarze się upewniają, ile czasu. To jest bardzo ważne, bo być w zależności od tego, jak drużyna zdecyduje grać w sytuacji znicza na boisku, będą albo skupiały się na tym, żeby wyeliminować jak najszybciej szukającego i pilnować znicza, albo będą próbowali jednak zdobyć przewagę bramkową.
Szukający! Raz, dwa, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go!
Mamy szukających z Warszawy i z Krakowa. Szukającą Warszawy Klaudia Winczewska, numer osiemdziesiąt osiem, szukającym Krakowa Rafał Czachot, numer dwadzieścia dwa. Klaudia jest szukającą także w reprezentacji Polski.
Ej, o co chodzi tutaj? Pojawiły mi się nowe okienka.
Zobaczymy, co uda im się zrobić. Będzie teraz bardzo dużo do filmowania, bo będzie i kafel, i tłuczki.
Intermission, czym jest intermission? Set score jeszcze nie mamy, bo nie jest złapane, nie? Więc to nas nie interesuje za bardzo.
Warszawa widać, że skupia się tłuczkami na zniczu, będą pilnować znicza, będą robić miejsce swojej szukającej, tak jak Państwo widzą.
Dobra, jolo. Niech se idzie. W sumie i tak trzeba będzie zatrzymać grę, że, bo będzie gwizdek, potem będzie decyzja o tym, czy... czy...
Ale udało się Maćkowi także wesprzeć ścigających w ataku, ale tutaj pata pałkarka Krakowa przejmuje tłuczek i robi dużo miejsca dla swojego szukającego. Teraz szukający Krakowa ma bardzo dużo miejsca, żeby próbować łapać. Kafel w posiadaniu Warszawy. Piotrek Piekarski atakuje, podanie do numer zero. Oj, ale tutaj niestety niefortunnie spadł z miotły. Gdyby Państwa bardziej interesowała gra kaflem, mogą Państwo zobaczyć, tutaj teraz będzie dużo miejsca, dlatego, bo pałkarze w dużej mierze koncentrują się na zniczu. I teraz ścigający mają dużo miejsca, żeby pokazać swoje umiejętności. Tutaj już nikt nie będzie im przeszkadzał. I piękna bramka Krakowa.
Dominik, e, Patryk Długi strzelił.
Okej, czyli siedemdziesiąt pięć podania siódemki.
siedemdziesiąt pięć. A nie, e, chyba no, chyba.
Eee, siedemdziesiąt pięć.
sto do sześćdziesięciu dla Krakowa po tej ostatniej bramce. Warszawa rusza z atakiem.
O,
I jest bramka dla Warszawy. Znowu piękny strzał z dystansu Kuby Dudkowskiego. Tu się dużo dzieje, bo w zależności od tego, jaki wynik jest, jaki wynik jest w grze ścigających, tak prawdopodobnie będą szukający decydowali o swoich działaniach.
ale nie gra cały mecz. No mieli, ale dali go na ściganie. sto siedem. Ale, ale na co?
Zmiana szukającego w Warszawie.
A, okej.
Zawodnik z numerem trzydzieści siedem. Alek, dosyć nowy zawodnik Warszawy, ale też już z pewnym doświadczeniem, będzie próbował Jacka złapać.
Bernat. O X D.
Bramka dla Warszawy. Niecelne zbicie. Tutaj niemalże doszło do kolizji szukającego ze ścigającym. To nie powinno mieć miejsca. Oj, to było bardzo blisko, bardzo ładny rzut szukającego Krakowa. A z drugiej strony bramka. Bramka dla Krakowa. sto dziesięć do siedemdziesięciu, jeśli mnie wzrok nie myli. O! I mam nadzieję, że to się złapało na kamerze. Było bardzo, wydaje się, prawidłowe złapanie szukającego Krakowa. Zobaczymy, co sędziowie zdecydują. To, co nam się wydaje, może oczywiście niekoniecznie być prawdziwe. Tak jak Państwo widzą, sędziowie się teraz muszą zebrać. Sędzia dedykowany, przypisany do znicza i znicz będą decydować o tym, czy dobre było złapanie. Pozostali sędziowie sprawdzą, czy warunki na boisku pozostałe zostały spełnione, czy zasada gender została spełniona i czy w momencie złapania nie zostały poświęcone. Także złapanie jest prawidłowe. Kraków zwycięża w pierwszym meczu Autumn League Tournament. Znicza złapał Rafał Czachor. Drużyny dziękują sobie za mecz. A ja dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszamy do oglądania kolejnych meczów z naszego turnieju. Do zobaczenia!